Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za to spotkanie poranne dzisiaj. Kontynuujemy nasz temat pytania pierwszego dotyczący wyprzedaży majątku narodowego przez Donalda Tuska, jego ludzi, jego rządy. Tusk równa się wyprzedaż majątku. Dziś jesteśmy, proszę Państwa, w bardzo specyficznym miejscu i bardzo znaczącym miejscu. Oto jesteśmy przy trakcjach kolejowych pkp, trakcjach, które są własnością pkp Energetyka. pkp Energetyka jest właścicielem sieci energetycznych od 110 do 6 kW, także sieci niskiego napięcia, które zaopatrują trakcje elektryczne pkp w prąd. Jest również operatorem tej sieci. I proszę sobie wyobrazić, że taka spółka jak pkp Energetyka, niezwykle strategiczna, fundamentalna z punktu widzenia nie tylko samego biznesu polskich kolei państwowych, nie tylko z punktu widzenia interesów polskich kolei państwowych, a przez to również interesów państwa polskiego, ale niezwykle ważna z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego, została opylona przez rządy Platformy Obywatelskiej i PSL-u pod sam koniec tych rządów. We wrześniu 2015 roku doszło do sprzedaży 100% akcji pkp Energetyka podmiotowi zewnętrznemu i w ten sposób państwo polskie, rząd polski, ale społeczeństwo polskie, co najważniejsze, straciło władzę, straciło panowanie nad strategiczną spółką pkp, pkp Energetyka. Rząd Prawa i Sprawiedliwości w ramach repolonizacji tego rodzaju strategicznych spółek odzyskał pkp Energetyka. Oto 3 kwietnia 2023 roku PGE odkupiło 100% akcji pkp Energetyka i w ten sposób państwo polskie i społeczeństwo polskie przejęło to, co rządy Tuska, wówczas premierem była pani Ewa Kopacz, wyprzedały za wówczas blisko 2 miliardy złotych, z czego po odliczeniu długu do budżetu trafiło 1 410 000, około 1 400 000 000 złotych. Odkupienie tego oznacza przywrócenie panowania nad strategicznym sektorem energetycznym, co mieści się również w całej linii koncepcji funkcjonowania i tym biznesplanie funkcjonowania PGE, dlatego że państwo polskie jako państwo odpowiedzialne, państwo bezpieczne dla obywateli musi mieć panowanie nad sektorami strategicznymi z punktu widzenia funkcjonowania tego państwa. I nie ma najmniejszej wątpliwości, że pkp Energetyka taką spółką była i jest. Sprzedaż pkp Energetyka we wrześniu 2015 roku w 100%, jeszcze raz powtarzam, właściciela sieci energetycznych, sieci elektrycznych i sieci wysokiego napięcia, niskiego napięcia, doprowadzających energię elektryczną do trakcji PKP i jednocześnie operatora tych sieci, no było czymś, co można jednoznacznie pokazać jako wyprzedaż w szerokim rozumieniu tego słowa. My odzyskaliśmy pkp Energetyka w 100%. My zatem pkp Energetykę dołączamy do takich firm jak Bank PKO BP, jak szereg innych podmiotów, jak Bogdanka na przykład, nad którymi Skarb Państwa dzięki naszym rządom odzyskuje, czy odzyskał już panowanie. Taka jest polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości. Nie dla wyprzedaży majątku, które ma znaczenie absolutnie strategiczne dla państwa polskiego. PKP Energetyka była jedną z tych setek spółek, które zostały, nad którymi straciliśmy jako państwo panowanie. Przypomnę, że w 2007 roku tych spółek było jeszcze 1300, około 1340, nieco ponad 1340, a kiedy kończyły się rządy Tusków, czyli Platformy Obywatelskiej i PSL-u w 2015 roku, no to panowanie Skarbu Państwa większościowe zostało tylko nad nieco ponad 390 spółkami. Blisko 1000 spółek zostało w ten sposób sprywatyzowanych. My je odzyskujemy, zwłaszcza te, które są absolutnie strategiczne z punktu widzenia interesu państwa polskiego, narodu polskiego, z punktu widzenia interesów takich wielkich podmiotów strategicznych jak PKP.
Od początku rządów Prawa i Sprawiedliwości kierujemy się zasadą, że kapitał ma narodowość. I właśnie dlatego od tych blisko 8 lat odwracamy skutki skandalicznych decyzji reprywatyzacyjnych, które były podejmowane w ostatnim czasie, decyzji o prywatyzacji, decyzji o oddaniu często w obce ręce kluczowych elementów polskiej gospodarki. Pan minister wspomniał te firmy, które zostały między innymi w latach 2007-2014, czyli podczas rządów koalicji PO-PSL, oddane, sprzedane do często zagranicznych podmiotów, które tak jak w przypadku PKP Energetyka nie zajmowały się tym, czym zajmuje się dana firma. Otóż, drodzy Państwo, ta zbrodnia z PKP Energetyka polegała na tym, iż spółka, która zarządza prądem polskich kolei, która de facto zarządza tym samym bezpieczeństwem kolejowym w Polsce, nie została sprzedana firmie, która zajmuje się transportem kolejowym. Nie została sprzedana firmie, która zajmuje się energetyką, która zajmuje się prądem. Została sprzedana funduszowi inwestycyjnemu. A jakie jest zadanie funduszu inwestycyjnego? Fundusz inwestycyjny ma tanio kupić, drogo sprzedać. I w takie ręce ludzie Donalda Tuska, pani premier Ewa Kopacz, ci, którzy zarządzali wtedy polskimi kolejami państwowymi, ci, którzy nadzorowali ich pracę, właśnie w ręce takich sprzedawców oddali PKP Energetyka.
Chociaż jestem tutaj dzisiaj z ministrem edukacji, to my nie chcemy powiedzieć, że sprzedaż PKP Energetyka to był szkolny błąd. To było coś dużo więcej.
Zaplanowane to było.
To było coś dużo więcej i trzeba tutaj postawić też sobie pytanie, kto ludziom Donalda Tuska, kto Donaldowi Tuskowi kazał to zrobić. Ponieważ oddanie kontroli nad tym strategicznym sektorem to jest coś, co już w historii było grane. Otóż w latach 90. w Wielkiej Brytanii spółka Railtrack również została sprzedana przez brytyjski rząd, ale tam prędko ją odkupiono, ponieważ problemy, które wyniknęły z tej transakcji, zmusiły brytyjski rząd do tego, żeby się z niej wycofał. I mimo to 20 lat później polski rząd dokonuje takiego samego błędu. Dla nas nie jest to szkolny błąd, to jest zbrodnia, to jest ekonomiczny analfabetyzm albo czyste złodziejstwo.